Księga Liczb. Zwycięstwo nad Ogiem, królem Baszanu. Zmienili teraz kierunek marszu i ruszyli do Baszanu. Og, król Baszanu, wyruszył przeciwko nim z całym swoim wojskiem, aby stoczyć bitwę pod Edrei. Pan rzekł do Mojżesza: nie bój się go, bo w twoje ręce oddaję jego samego, cały jego lud i kraj. Postąpisz z nim tak, jak postąpiłeś z królem Amorytów Sichonem, który mieszkał w Heszbonie. Izraelici więc pobili Oga, jego synów i cały lud. Nikt nie ocalał, a kraj wzięli w swoje posiadanie. Baszan, dzisiejsze wzgórza Golan, leżał na wschód od jeziora Galilejskiego i doliny Górnego Jordanu. Rozciągał się od rzeki Jarmuk, wzdłuż której dziś biegnie granica między Jordanią a Syrią, na północ w kierunku góry Hermon, 2814 metrów nad poziomem morza. Obfitował w żyzne pastwiska, uprawne pola i miejscami gęste dębowe lasy. Słynął z hodowli bydła, owiec i kóz. Podczas podziału ziemi obiecanej obszar ten przypadł plemieniu Manassesa. O zwycięstwie nad Ogiem, królem Baszanu, pod Edrei mamy kilka wzmianek biblijnych. Dokumenty pozabiblijne milczą na ten temat. Według tradycji żydowskiej Og należał do Refaitów, olbrzymów, którzy zamieszkiwali Kanaan, zanim na tych terenach osiedlili się Izraelici.